Cześć, witam was bardzo serdecznie. Chciałem wam pokazać dzisiaj ciekawostki. Dwie na razie. W G T A San Andreas. Pierw wam y, pokażę na mapie, gdzie jest taka jedna fajna ciekawostka. I ona jest tu. W tym miejscu. Czy ona to tutaj, w tym gdzieś miejscu tutaj. I drugą pokażę po drodze. No zatem jedźmy. A i włączę tą muzyczkę też podczas jazdy się tak lepiej jeździ. Może się trochę przycinać, bo mam takiego beznadziejnego laptopa, że po prostu mi się nic nie da robić. A i tu jest pierwsza, pierwsza ciekawostka, to jest... Na pewno nikt nie zwraca na to uwagi, ponieważ... No nie wiem, po prostu ja wykonam misję i tyle. Tu jest takie... To jest to pierwsza paczka Rydera. Mm, I ona jest właśnie w tym miejscu obok tak. Jak się w ogóle wykonuje misję, to jest ten... Yy, chyba to jest druga misja. I się przyjeżdża, tutaj się maluje. To wam pokażę. W tym miejscu to się maluje szprajem. A tu obok jest taka paczuszka. No to idziemy teraz do tego, co chcę wam pokazać, czyli tu można chodzić, strzelać, jeździć, latać pod wodą. Tylko trzeba, to jest jedno, jedno miejsce w tej grze. Ja sobie pozwolę włączyć muzykę.
Put them in the industry so they can come and take all your.
Who let you out of the mental home?
Dobra, jesteśmy i trzeba po prostu... To jest obok tego mostu, którego się przejeżdża na miasto. To jest trzecie miasto. Tak, to jest trzecie miasto. I tutaj tak, tu jak pojedzie na mapie, to jest taka wypukłość i trzeba po prostu skoczyć. To jest wklęsłość. A co było? Mm. Trzeba szukać gwiazdek, no to znaleźliśmy tu gwiazdkę. Jak mi się uda za pierwszym razem, to będzie dobrze. A i wpisałem sobie kod na nieskończoność po prostu tlenu, bo zbyt długo tutaj... O! No, wróciłem, coś mi się stało i po prostu włączyło mi nagrywanie. To tu wam pokażę właśnie, tu musicie w tym chyba miejscu, jak nie to nie wiem. O, to nie to miejsce, to tam. Albo tu, tu, tutaj, o, obok tej gwiazdki. Dobra, udało się. Za drugim razem. Tak, po prostu możemy, o, strzelać. Niestety się nie da zabić zwierząt pod wodą. Się to nie zapali, możecie wejść. O! Nie, dobra, wcześniej po prostu po prostu wcześniej nie zapalałem się, dobra. Można tutaj jeździć, to pierwsze sobie podam, bo samochodem jak się tu wiedzie, to nie zadziała. Na przykład skoczymy, jak skoczymy z samochodem i samochód opadnie i zrobimy tak, że będziemy pod wodą chodzić, to będzie tak, że po prostu nie będziemy normalnie mogli chodzić, bo będziemy musieli od nowa płynąć na to miejsce. No jak to widzicie, można sobie jeździć pod wodą. Jak coś chce stąd po prostu wyjść, to hydrą, bo helikopter, helikopterem też można. To trzeba tak um, o, wlecieć. A potem jak się wleci, to po prostu nie będziecie latać pod wodą. To jest pierwsze, to czy są pierwsze Dwie ciekawe, pierwsze z dwóch ciekawostek. Jeżeli chcecie jakieś następne ciekawostki, to mogę nagrać wam. Tylko musicie pisać po prostu w komentarzach. Możecie, znaczy, zostawcie łapkę w górę. Jak ktoś nie zasubskrybował, to zasubskrybujcie. Mm, tak jak mówiłem, w komentarzu napiszcie, jak chcecie nas-, e, kolejne dwie ciekawostki. I no zostawcie, subsk-, subskrybujcie ogólnie. No to na tyle, cześć.